Pelvin Slide.
Może spróbujemy tego bramkarza.
Czy to wykorzysta?
Hej, witajcie w kolejnym odcinku z wyprawy. Tym razem zmierzymy się z reprezentacją Azerbejdżanu, która zdobyła najwięcej z waszych głosów. Tak więc zobaczmy sobie nagrody, nowy element układanki, zawodnik z rezerw, trasa pomiędzy Azerbejdżanem i Turcją, odblokujemy nowy kraj, Turcję, a jeżeli przegramy, to stracimy połączenie między Azerbejdżanem i Austrią. Rywal nie wydaje się zbyt wymagający, tylko dwie gwiazdki umiejętności, tak więc mam nadzieję, że sobie w miarę dobrze poradzimy. Stroje są ok, tak więc zapraszam was teraz na skrót tego spotkania i usłyszymy się po nim.
Pięknie dograł. Okazja! Oddaje strzał, ależ mieli teraz szansę. Udane podanie. Strzela! No to nie jest fut... Precyzyjne podanie. Czy to wykorzysta? A jednak słupek! O la la, jaka bramka! Ale bramkarz dziękuję mu za tę interwencję. Piłka w siatce! Brawo! Remis! No nic nie wskazywało, że... Przekazał piłkę partnerowi. Ależ podanie jest okazja! Bramka dająca prowadzenie. Trzeba przyznać, że zupełnie wywiódł bramkarza w pole. Świetnie zagrał. No strzela! Aj, jaka bramka! No najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień.
Witajcie po pierwszym spotkaniu z Azerbejdżanem. Udało się zwyciężyć trzy do jednego. Mm, ogólnie ten zespół nie jest najmocniejszy i chyba troszeczkę za szybko się poddaje. Do sytuacji, tak powiedzmy, że do tej pięćdziesiątej mm, którejś minuty, chyba sześćdziesiątej tak dokładnie, kiedy udało mi się strzelić bramkę na dwa jeden, ten zespół jakby się podłamał i nie prezentował już nic. Nie oddał już przez czterdzieści, e, trzydzieści minut ani jednego strzału. No ale dobra, to nieważne. Jakie teraz otrzymamy nagrody? Po pierwsze nowy element układanki, po drugie zawodnika z rezerw i odblokujemy Turcję oraz trasę, trasę Azerbejdżan-Turcję. Mm, otrzymaliśmy środkowego pomocnika of- ofensywnego, którego raczej nie potrzebuję, tak więc odrzucimy go.
Ok, mamy już czterdzieści siedem elementów układanki, nie jest źle. Zbudujmy sobie tą trasę do Turcji i przejdźmy może do kolejnego spotkania z Azerbejdżanem. Zawodnik z ławki i nowy element układanki to jedyne nagrody, jakie czekają nas po ewentualnym zwycięstwie z tym przeciwnikiem. Tak więc ja was teraz zapraszam na skrót i usłyszymy się po nim.
Partnera. Wspaniałe podanie. Strzela! Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Ależ okazja! Odbił piłkę. Ładne podanie. Będzie strzał. Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego. Piękna akcja, zobaczmy, czy to wykorzysta. No i mamy gola. Kto wie, czy to nie jest decydujący moment w tym spotkaniu. No, tego, że go pokonają, się nie spodziewałem. Ale z drugiej...
Witajcie po kolejnym spotkaniu z Azerbejdżanem. Tym razem udało się zwyciężyć jeden zero po golu w dziewięćdziesiątej minucie. Muszę przyznać, że chyba przeciwnik nie stworzył żadnej prawie sytuacji groźnej, ale mm, chyba starali się grać tak, bo chcieli kontrować, chyba to tylko o to chodziło. Ale niestety żadna kontra im się nie udała, więc przegrali. Tak więc zobaczmy, kogo dostaniemy. Środkowego obrońcę, niestety trochę słaby, więc dzięki. Dobra, kolejny element układanki oczywiście. I teraz przejdźmy do trzeciego spotkania z Turcją, yy, Turcją, Azerbejdżanem. Tym razem otrzymamy nowy element układanki oraz oczywiście zawodnika z podstawowej jedenastki. Tak więc ja was teraz zapraszam na skrót i usłyszymy się po nim.
Rzeczywiście dobre podanie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Jest szansa. Niebezpiecznie, bezpańska piłka. Trafił w słupek, ale stracił. Dostrzegł partnera. Czy to wykorzysta? Piękny gol. Cały czas go chwaliliśmy, ale teraz nie miał. Brawo, ładnie podał. Czy to wykorzysta? Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Szkoda. Odbiera przy linii bocznej. Do końca będą ważyły się losy w tym spotkaniu. Ale świetna pozycja! Będzie walka o piłkę. Zdobywają bramkę.
Nie po raz pierwszy w tym meczu potwierdzają swoją...
Witajcie po ostatnim spotkaniu z Azerbejdżanem. Tym razem dwa zero i zdominowaliśmy całkowicie tego rywala. Okej. Mm. Element układanki przedstawia reprezentantów Niemiec cieszących się ze zdobycia trzeciej bramki w meczu eliminacyjnym oraz oczywiście otrzymamy zawodnika z podstawowej jedenastki Azerbejdżanu, tak więc to to będzie prawy obrońca Szumbokow. Niestety nie jest on zbyt dobry, więc podziękujemy mu za współpracę. czterdzieści dziewięć elementów, no całkiem sporo. Niedługo dobijemy do pięćdziesięciu, ale to być może w następnym odcinku. Teraz tak. Z kim zagramy w następnym epizodzie? Czy będzie to Turcja? Czy też może mm, Andora? Czy San Marino? Czy też może Cypr? Decyzja należy do Was oczywiście i z mojej strony to tyle. Do usłyszenia, na razie, cześć.